Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o mieszadłach marki Instar. Przelecimy sobie szybciutko po ofercie, zobaczymy, co produkują. Pokażę Wam jakieś tam akcesoria, które są oczywiste i takie, które mi się podobają, bo też prosiłem o to i to się pojawiło w zasadzie, więc też ciekawy temat. I pokażę Wam mieszadła do mas gotowych, które mamy tutaj i w zasadzie to chyba będzie na końcu gdzieś tam filmu. Postaram się to tak zrobić, żeby to było troszkę później, ponieważ chcę zacząć koniecznie od kilku rodzajów mieszadeł, które Instar produkuje. A produkują na przykład mieszadła lakierowane i mieszadła ocynkowane. I to jest pierwsza taka różnica. Można powiedzmy wybrać, jeżeli jesteście, nie wiem, tam handlowcem, producentem jakichś narzędzi, korzystacie z fabryk, które się specjalizują w jakichś narzędziach, można zamówić sobie takie mieszadła u nich, które są albo lakierowane, albo ocynkowane. Raczej Kowalski sobie jednego mieszadła takiego nie zamówi. Są mieszadła, moi drodzy, które są prawo i lewo skrętne. Są różne wielkości mieszadeł. Mieszadła na sześciokąt. Patrzcie się, jak Sony łapie ostrość. Złapało. I są mieszadła na gwint, nie? Na M14, co też jest standardem w zasadzie. Dobrze, zobaczmy na to jeszcze, jak wyglądają mieszadła, które mają inny kąt, moi drodzy, tutaj łopatek. Mieszadło, które będzie pracowało delikatniej, spokojniej, mniej będzie napowietrzało pewne materiały, ale poradzi sobie z gęstszymi materiałami również. Mieszadło, które pracuje trochę bardziej agresywnie już, aczkolwiek tutaj mamy taki bardzo gruby pierścień zabezpieczający, to się fajnie sprawdzi w jakichś tynkach, wylewkach, ten typ mieszadła. I mamy mieszadło, które ma już bardzo agresywne łopaty. Na tym przykładzie pokażemy sobie, że występują tego typu mieszadełka, moi drodzy, prawo i lewo skrętne. I w tym przypadku mamy prawo i lewo skrętne mieszadełko, nie? Fajnie. Więc możecie wybrać, czy materiał będzie zaciągany do dołu środkiem wiaderka, czy będzie do góry wywalany środkiem wiaderka, czyli cyrkulacja w tą stronę albo w tą stronę.
Jaka różnica i po co w ogóle się zastanawiać na ten temat? Czasami jest tak, że macie gęsty materiał albo dużo mieszacie cały dzień, na przykład trzeba pracować na mieszalniku. No i zdarza się tak, że ten materiał po prostu trzeba mieszać i górą, i dołem. Więc musimy podnosić mieszalnik. Jeżeli jest, że tak powiem, zassane, zaciągnięte to mieszadło do dołu, no trzeba się z tym szarpać, nie? Czasami tak jest, jakieś kleje, wylewki, tynk i tak dalej, to się szarpiecie. Są takie mieszadła, które pracują w drugą stronę, czyli ono będzie dążyło, żeby wyjść jakby z tego kleju, nie? W drugą stronę pracuje. Nie ciągnie go do dołu, tylko podnosi razem z mieszalnikiem. To jest odczuwalne, dużo lżej się po prostu porusza po tym wiaderku mieszadłem. No większa swoboda podczas tej pracy, no i mniejsze wyeksploatowanie plecków, bo plecki najbardziej cierpią przy mieszalniku. Czasami dwa wiaderka niefortunnie wymieszane i jest przerwa. Tak się zdarza. Każdy, kto miał taką sytuację, to wie. Mieszadła skręcane. Bardzo fajny temat i ja już zapodałem temat, bo chcemy więcej. Nie chcemy mieć tylko jeden rodzaj mieszadła skręcanego, chcemy mieć każde mieszadło skręcane. Czy to do mas gotowych, czy to do farb, czy to do jakichś tam klejów, czy do inne dziwne mieszadła, które będą powstawały. Chcemy mieć wersję skręcaną, bo chcemy to transportować w małych skrzynkach, chcemy mieć to kompaktowe. I jakby temat jest zapodany, Wy możecie tylko i wyłącznie potwierdzić albo zaprzeczyć, czy to jest fajne, czy nie. Zobaczymy, co producent z tymi informacjami zrobi, czy się to pojawi, czy nie. Ja liczę na to, że tak. Duże mieszadło. Zobaczcie na to jeszcze. Jest duże mieszadło, jest małe mieszadło, nie? O, można sobie wybrać w zależności od możliwości mieszalnika, operatora mieszalnika też jak najbardziej, no i materiału, który potrzeba mieszać i ilości tego materiału. No to możecie wybrać sobie mieszadła. Mieszadło na prętach, po prostu te łopatki z pręta okrągłego. Nie mamy tutaj pierścienia zabezpieczającego, ale to jest półokrągłe, więc to tak naprawdę nie uszkodzi nam wiaderka. Ja takim mieszadłem pracowałem przy wylewkach, które były gęste bardzo. Półsucha wylewka, wtedy to sobie radzi, jakoś tam sobie radzi, miesza spokojnie, ale radzi sobie i nie umęczy mieszalnika, a wymiesza taki bardzo gęsty materiał. Również przy farbach to się sprawdza, bo to nie na powietrzu, no nie? Taki bardzo spokojne mieszanie, farbkę też przemieszacie, nie? Takim mieszadłem. Dobra, do farb jest w ogóle dedykowane mieszadło tego typu. I to jest, moi drodzy, mieszadło z takim talerzykiem na dole, który dystansuje nam całość od dna wiaderka i tym samym nie będzie ścierało wiaderka do farby, nie? To jest dedykowane typowo pod farby i rzadkie materiały jakieś tam.
Masy, którymi potrzebujemy, nie wiem, jakaś folia wpłynie, papa wpłynie, czy inne dziwadła, no to powiedzmy na zasadzie gęstych farb, nie? Mieszadło, którym ja poleciłbym pracować raczej w większych ilościach materiału, ponieważ to mieszadło raczej sobie chlapie i raczej tak tyle, czyli pełne wiaderko po prostu, nie? Czy to farba, czy to jakiś inny materiał, rozmieszacie bez problemu, natomiast zwróćcie uwagę, że jak tego będzie tyle gdzieś tam materiału, to będzie chlapać i to bardzo. Taki typ mieszadła. Mieszadełka występują przeróżne, w różnych rozmiarach. No tu mamy taki duży kontrast, nie? Małe i duże mieszadełko. Możecie sobie wybrać rozmiar, który Wam odpowiada, na jakim się Wam fajnie pracuje. Przedostatni rodzaj mieszadła, bo już przechodzimy do mas gotowych. Takie mieszadełko, które ja polecam mieć w narzędziach. Po pierwsze, do małych ilości, na przykład mas, tam jest wiaderko ze śmigiem C50, który jest gęstym produktem i taki wynalazek potrafi sobie poradzić z tym doskonale w takich małych opakowaniach. Albo farbka w mniejszych opakowaniach, albo fuga w mniejszych ilościach. Jak najbardziej polecam tego typu mieszadełko po prostu mieć. Polecam też mieć jakiekolwiek akcesoria, bo to w kilku przypadkach po prostu jest w stanie czasami poratować. Czy to adapter z M14 na sześciokąt, czy to na SDS+, nie? Takie adaptery występują. Występują też przeróżne wersje mieszadeł i na sześciokąt, i na M14, i na SDS+, ale można mieć adapter w momencie, kiedy się uszkodzi mieszalnik, a miałem taką sytuację, no to stoimy, nie? Bo nie wziąłem innych mieszadeł, nie wziąłem tam czegoś, ale wiertarka była. Gdybym miał adapter, pewnie bym popracował w ten dzień jeszcze, a tak to musiałem na szybko gdzieś tam, nawet nie naprawiałem, tylko zamówiłem drugi mieszalnik, bo było szybciej, po prostu zależało mi na czasie. Dobra, łosie. Mieszadło, które nazywa się łoś i ono występuje w 5 rozmiarach, na pewno. Łoś, moi drodzy, to jest mieszadełko na 3 łopatach, które ma pierścień zabezpieczający. Łopaty wyglądają w ten sposób. Nacięta łopata z otworem, pod kątem, masywna, grube, takie porządne mieszadło. I to występuje w różnych wielkościach. Dopasujecie sobie wielkość pod siebie. 120, chyba 135, 155, nie pamiętam, 180 będziecie mieć na ekranie i 200. I teraz tak, jeżeli wybieracie mieszadło do mniejszych ilości produktu i chcecie takie, wiecie, no choćby nawet na wkrętarkę, wybierzecie wersję po prostu tego mieszadła na wkrętarkę, bo występują różne, to możecie wybrać 120, 135. Jeżeli chcecie takie bezpieczne, uniwersalne mieszadło, 155, 180 jako większe już, do gładzi, do mas różnego typu, do proszkowych nawet gładzi, gotowców i tak dalej. 200, ja bym powiedział, że to już jest do dużych wiaderek, dużych pojemników, ponieważ w mniejszych pojemnikach nawet jak wejdzie, no to będzie miało mało tej masy naokoło i to będzie powodowało dość duży opór, więc no można, no nie? Natomiast też zważajcie na to, że nie każdy mieszalnik uciągnie takie duże śmigło i po prostu może być czasami małe kuku i będziecie mieć wydatek po raz kolejny, więc mądrze dopasować. Ja bym proponował 150 jako takie pierwsze, 155, pierwsze bezpieczne mieszadło, bo tym pomieszacie i 10 kg, i 5 kg, i 20 czy 18 kg jak najbardziej. Pewnie trzeba będzie trochę się tam poprzemieszczać po wiaderku więcej. 180 bardziej sprawne z kolei, natomiast już bardzo małych wiaderek nie wymieszacie. Tego typu historie. Mieszadło fajne, ciekawe, sprawne i w dobrej cenie, bym powiedział. Fajną rzeczą, pozytywną informacją jest to, że Instar potrafi wyprodukować coś, co się im podoba oczywiście, widzą w tym potencjał, ale coś, co było zgłoszone, że na przykład mi osobiście brakuje. Brakowało mi przedłużek. Tak żeśmy kiedyś rozmawiali i patrzcie się, dzisiaj są przedłużki, czyli każdy chłop, który jest trochę wyższy i zawsze ma, wiecie, problem z tym mieszalnikiem, no powinien się moim zdaniem ucieszyć, bo może o 10 cm albo o 15 cm, no nie, podnieść mieszalnik, albo o 20 cm podnieść mieszalnik, albo o 30, albo o 25. Także tak naprawdę macie od 10 do 30 cm, a i pewnie i więcej. Możecie te mieszadła wydłużać, tym samym pracować sprawniej i wygodniej. Pewnie nie będą plecy bolały. Jeżeli macie informacje na temat mieszadeł Instar jakichkolwiek, piszcie śmiało pod filmem. To są bardzo cenne informacje. Jeżeli pracowaliście łosiem w jakimś rozmiarze, śmiało piszcie pod filmem. Co myślicie, jak praca, jak cena, jak jakość, jak masywność tego mieszadła, ilość materiału i tak dalej. Czy się Wam to podoba, czy się Wam to nie podoba. Jeżeli brakuje Wam jakiegoś akcesorium na rynku, czegoś nie ma, jakiegoś adaptera, jakiejś przedłużki, jakiegoś dziwnego mieszadła, piszcie, być może producent weźmie to pod uwagę i po prostu takie coś wyprodukuje. W tym filmie to wszystko. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy i żeby się Wam mieszalnik nie spalił, tak jak mi kiedyś. Trzymajcie się, hej!